Witam w kolejnym odcinku na moim kanale z cyklu Autokrytyk motoryzacyjnie. Pozdrawiam wszystkich sympatyków, widzów, subskrybentów. Dzisiaj kolejny odcinek o najlepszych suwach, tym razem do 40 tysięcy. Zobaczymy, co można kupić w tej cenie, jakie modele nam się pojawiają, także zaczynajmy. Tutaj wybór jest już znacznie duży, ja ograniczyłem do samochodów bezwypadkowych, nieuszkodzonych i z przebiegiem do 150 tysięcy kilometrów. Także zaczynajmy. W pierwszej kolejności pojawia nam się Nissan Qashqai oraz tutaj zobaczymy Nissana Qashqai'a, silnik 1.6, 117 koni, 2010 rok, 123 tysiące kilometrów przebiegu. Także tak to wygląda, cena 40 tysięcy. Kolejnym autem jest Hyundai iX35, czyli większy SUV. Tutaj mamy z silnikiem diesla dwulitrowym, 136 koni mechanicznych, napęd 4x4. Tak jak tutaj widzimy, możemy w tej cenie takie auto zakupić. Kolejne auto Nissan Juke, którego nie było. Jest to typowy crossover, mini SUV. Tutaj mamy wersję z automatyczną skrzynią biegów. Benzyna 68 tysięcy kilometrów. Kupiony w polskim salonie, 10-letni, za chwilę 11-letni samochód. <clears throat> Także w tej cenie możemy sobie takiego Nissana kupić. Tak jak widzimy, tutaj pojawia nam się sporo Hyundai'ów iX35, jak i innych modeli Nissan Qashqai, ale zobaczmy sobie SsangYonga Korando. Tego auta jeszcze nie było w tym zestawieniu. Także auto z automatyczną skrzynią biegów, silnik 2 litry, 175 koni, napęd 4x4. Myślę, że jest to dosyć ciekawa propozycja z fajnym wyposażeniem, aczkolwiek no egzotyczna, ale jeżeli ktoś szuka SUV-a z SUV-ów większych i ceni oryginalność, to powinien się też przyjrzeć temu modelowi. Kolejne auto nie mogło zabraknąć, oczywiście Dacia Duster. No tutaj mamy tych Dacia Duster, będzie wysyp znaczący najprawdopodobniej, dlatego że 2014 rok, 99 tysięcy kilometrów, diesel.
Auto krajowe kupione w polskim salonie. Bla, bla, bla. Dobra. Lecimy dalej. Tutaj mamy kolejne Dustery. Ja nie będę oczywiście pokazywał wszystkich Dusterów, bo to by nie miało najmniejszego sensu. Fiat Fremont, czyli kolejne auto, 2012 rok, skrzynia manualna, 137 tysięcy kilometrów. Tu mamy diesla 170-konnego. Także dosyć ciekawa propozycja wśród dużych SUV-ów, jak ktoś szuka. Kolejne Dustery, Qashqaje, z tego co widzimy, najwięcej będzie tych aut. Volkswagen Tiguan. Tutaj mamy diesla dwulitrowego, 2009 rok, 140 koni. Dosyć fajne wyposażenie, skórzane fotele, nawigacja. Także tak to wygląda. Kolejne auto Ford Kuga. To też model, który nie był pokazywany dotychczas w zestawieniu, czyli podnosząc cenę znacząco nam się zwiększa liczba modeli. Tutaj mamy 2010 rok, 144 tysiące kilometrów. Dwulitrowy diesel TDCi. Także znacząco nam się zwiększa liczba samochodów, które możemy kupić. Skoda Yeti, ale to coś ta cena, bardzo niska cena jak na... Co tutaj jest z tym? Stan techniczny adekwatny do przebiegu. No jest takie Skoda Yeti. Wygląda, że nie ma. <clears throat> Aha, tutaj jest uszkodzony kawałek z tego co widzę drzwi. Dobra, <clears throat> lećmy dalej. Mitsubishi ASX. I z takich mniejszych mini SUV-ów pojawia nam się tutaj <clears throat> silnik 1.8 Japończyk. Auto także cenione za bezawaryjność. Z mniejszych SUV-ów jak najbardziej myślę, że całkiem ok. Dobra, lećmy dalej. <clears throat> Lećmy dalej. Dużo tych jest Mitsubishi ASX. Pojawia nam się większy SUV Opel Antara. Może go pokażmy. Tutaj mamy wersję z automatyczną skrzynią biegów. Klimatronic, diesel dwulitrowy.
Także lecimy dalej. Nissan Qashqai, Dacia Duster. Czyli znacząco zwiększa się nam tutaj liczba egzemplarzy czy modeli różnych samochodów, które możemy w tej cenie kupić. Jak ktoś szuka bezawaryjności, to oczywiście wybierze auta japońskie, koreańskie, czy z Hyundai'ów, z Kia, z Toyoty. Aczkolwiek tych samochodów jest znacząco mniej. Jeżeli ktoś szuka dosyć młodszych egzemplarzy, no to choćby Dacia Duster, czy coś z Opla, z Renault, także czy z Peugeota. Tutaj mamy Peugeota 2008 z mniejszych SUV-ów, mini SUV-ów, 1.2, 110 koni. Tutaj ja nie mówię o technicznych sprawach, dlatego że wszystkie te silniki praktycznie, które mają te auta, są omówione na kanale. Jeżeli ktoś pisze na przykład o silniku 1.2 PureTech czy 1.6 GDI z Kia, z Hyundai'a, czy o silniku TSI, czy TCE, to wszystkie te silniki były omówione przeze mnie na kanale, także nie ma sensu się powtarzać, jakie tam są zalety, wady, bo to wszystko jest omówione. Taki odcinek by trwał znacznie dłużej, ale pamiętajmy, że zwiększając tak jak tutaj cenę tych samochodów, jest naprawdę już spory wybór. Możemy jeszcze ograniczyć oczywiście. Najwięcej jest samochodów oczywiście tych, co kupionych jest też z polskich salonów. Tutaj mamy Opla Mokkę choćby, też w tej cenie 38 900, 2012 rok. Takiego mini SUV-a możemy także kupić, czy crossovera. Szukając większych jakichś, no to wiadomo, że te samochody, większych samochodów czy SUV-ów, to te samochody będą oczywiście starsze, no i z większymi przebiegami. A zobaczmy sobie, co nam oferuje na przykład marka BMW. Tutaj <clears throat> zwiększmy przebieg. I tutaj mamy także wybór BMW, choćby X3, ale i X5 możemy kupić modele nawet po faceliftingu z ostatnich lat produkcji. Oczywiście tych samochodów one będą miały większe przebiegi zazwyczaj, ale możemy kupić też samochód, czy BMW X1 nam się pojawiają także z automatyczną skrzynią biegów.
Także wśród marek premium także bez problemu możemy jakiś samochód wybrać. Zobaczmy jeszcze, czy Audi niestety nie ma w tej cenie, ale z BMW możemy spokojnie coś wybrać. Tak samo z Volkswagena tych samochodów także będzie sporo do wyboru, łącznie z Tiguanem czy z Touaregiem. Oczywiście tu koszty eksploatacji Touarega będą znacząco większe i tych Touaregów jest też znacząco mniej. Także to by było na tyle odnośnie wyboru SUV-ów do 40 tysięcy wśród Nissanów, Qashqai, Hyundai X35, Hyundai Tucsony, Kia Sportage, Volkswagen Tiguany, <clears throat> Opel Antara, Mokka. Tutaj ten wybór jest naprawdę spory wśród tych aut. Warto wybierać te auta, które są bezwypadkowe, nieuszkodzone, z małym przebiegiem. To będzie nam gwarantować później mniejszy, powiedzmy, stres, no i większe prawdopodobieństwo, że auto nam dłużej posłuży. Także było na tyle w tym odcinku. Dziękuję za uwagę, do usłyszenia, do następnego odcinka.